Dzień dobry, moi drodzy, 100. odcinek z serii Zagrajmy w Elden Ring przed wami i będzie to film specjalny, tak jak też nawet parę razy w komentarzach się pojawiało, że hej, a może w 100. odcinku dojdziemy do Maleni? No i tak się właśnie, moi drodzy, stało. Bossa mamy już tutaj, jednakże zanim tam wejdziemy, to chciałbym tylko wzmocnić odpowiednio swoją postać. No i też wiadomo, zużyć te 300 tysięcy run, żeby to nie zalegało. Możemy wbić aż dwa poziomy, no do trzeciego niestety trochę zabraknie, ale to i tak będzie 48 level, czyli naprawdę niesamowity wynik. No i myślę, że możemy tutaj rozwinąć wytrzymałość, jak i witalność. To będą takie bardzo podstawowe no, punkty cech, które naprawdę by mi się przydały w starciu szczególnie z tym bossem. I zastanawiam się, czy tutaj skorzystać z prochów tarczownika, czy być może rycerza czystej zgnilizny, ale niech będzie Finlay najpierw może, czyli rycerz czystej zgnilizny, <clears throat> a najwyżej później tarczownicy wejdą w grę, bo wydaje mi się, że tarczownicy będą tutaj lepszym wyborem. Będzie ich więcej, będą bardziej defensywni i będą częściej odwracali ode mnie uwagę. Oczywiście Maleni. Ale cóż, moi drodzy, wejdźmy i czas zmierzyć się z legendarnym bossem.
I dreamt for so long. My flesh was dull gold, and my blood rotted. Corpse after corpse left in my wake, as I awaited his return. Heed my words. I am Malenia, Blade of Miquella.
Oj, coś jeszcze, że to zapamiętamy na długo.
And I have never known defeat.
Aż do czasu tej... Wow! Tej walki! Miejmy nadzieję. Myślałem, że to chwilę zajmie, zanim się aż tak ochoczo rzuci. Dobra. No właśnie, bo ona niekiedy wręcz się wydaje powolna. Ospała. Ociężała. No ale to niekiedy. Kurde, nie jest tak łatwo. Myślałem, że to zaklęcie to będzie jakiś taki killer na Maleni, że ona będzie nieudanie odskakiwała. O mój Boże, ja już widzę, co się będzie działo, nie? To może być cały odcinek poświęcony jej. Ożeż ty. 4 butelki mi tylko zostały. No na magu to jest w ogóle tak. Po pierwsze, nie mamy możliwości... O Boże, jak ona skacze! Nie no, ja nie mogę trafić w ogóle. Mamy mało HP, to po pierwsze. Po drugie, mamy mało butelek, bo musimy je dzielić na butelki dające manę i nie tylko. No i życie. Także z definicji jest ciężko. O. A to? Nie. Niezbyt to się sprawdza. Ładnie siadło. Ale najgorsze, że ona się właśnie nieźle regeneruje. To jest jeszcze początek. Ej, właśnie. Kurde! Nawet o tym myślałem wcześniej. Teraz jak już mi to wyszło z pamięci, ale wróciło niestety. Tarczownicy to będzie chodzące leczenie dla Maleni. Że oni będą ciągle tylko życie regenerować. I się będzie ich atakowała. I się regenerowała w ten sposób. Nie! Kurde, serio?
Blade of Miquella.
Ja pierniczę! No myślałem, że jakoś tego uniknę. To nie było dobre. <laughs> To naprawdę nie było dobre podejście. Spróbuję może solo. Ewentualnie z tarczownikami. Raz zobaczmy chociaż. Nie, a księżyc rani? Księżyc rani może ją dorwać. Okej. Możliwe. Jezu. I w ogóle nie mogą trafić. Możliwe, że się okaże, że ten księżyc to będzie najlepszy pomysł na walkę z nią.
Ej, ładnie! Patrzcie! Oczywiście niesamowicie się leczy, ale chyba ja tutaj przeważam ze swoimi obrażeniami, mam wrażenie. Ciekawe, czy odpali na nich ten swój najgorszy atak. O nie, o nie. Spojrzała na mnie. Ona to zrobi, prawda? Kurde. Nie sądziłem, że aż tak bardzo oni będą dawali radę sobie. Patrzcie, co się dzieje. Zaraz będziemy mieli drugą fazę. Zresztą ona nie ma szans, żeby wyjść stąd. Niesamowite. Moi drodzy, druga faza na Maleni. W drugim podejściu.
Wait. The scarlet bloom flowers once more. You will witness true horror. Now, rot.
Ja pierdzielę. O, o. Dalej, dalej, dalej. Nie wykorzystałem tego najlepiej. Najgorsze w tym wszystkim jest, że moi sojusznicy tutaj dość mocno oberwali. Jezu, ona się na nich skupia. Nie wierzę w to. Naprawdę w to nie wierzę. O kurde, zobaczcie na jej heal. <laughs> To jest obłęd! Full HP sobie zrobiła już! Jeszcze zabijam ich chyba dwóch. Jeden na pewno padł.
Myślę, że we mnie poleci. Nie no, ona ich pozabija, a ja tylko punkty skupienia stracę, nie? O Boże. To była moja ostatnia butelka, słuchajcie. Wytrącona na chwilę. O Boże, o Boże. I leci, i leci. Wiem, że tam moje runy leżą, ale one naprawdę nie mają dla mnie już żadnego znaczenia. Myślę, że to będzie ta jej furia. O właśnie, ta furia. <laughs> I prawie full HP. No, w tej fazie to w sumie... O kurde. W tej fazie to praktycznie nic nie zrobiłem.
Let your flesh be consumed by the scarlet rot.
Patrząc na jej zdrowie. I to może być bardzo złe. To będzie bardzo złe. Muszę jakoś tak chyba odwołać ich w tej drugiej fazie. Mam takie wrażenie. A, no i przede wszystkim niech będzie łuk runiczny, kurde bele, no czemu miałbym bez niego walczyć, nie? Ja pierdzielę. Wiecie co? To może być głupie i ryzykowne, bardzo. Ale dajmy sobie więcej butelek na punkty skupienia, na ich regenerację. Poza tym zmieńmy niesamowity eliksir. Butelki, przedzielanie, dajmy 5 do 9. Myślę, że będzie ok. <laughs> Mam nadzieję. Zmieszaj niesamowity eliksir i mamy tak, leczy, wzmacnia ataki magiczne, zwiększa odporność i wszelkie przypadłości. To sobie zdejmiemy. I chciałbym, żeby zapewnia maksymalny wzrost maksymalnych punktów życia, pomieszczenie do eliksiru miarowo przywraca punkt życia przez pewien czas, przyspiesza regenerację staminy, wzmacnia ataki, święte, kolejne ataki są mocniejsze, neguje znacząco część obrażeń, to byłoby dobre może. Zwiększenie obrażeń magicznych i negacja obrażeń. I to na przykład na drugą fazę, na moment, kiedy moi sojusznicy już padną na przykład, nie? Albo będą musieli ich odwołać. To może być dobry pomysł. Zobaczmy. Oczywiście zaczniemy od tego. I spróbujmy tak. I będę tam podchodził celowo, żeby oni zostali mniej więcej na wejściu. Chociaż jak tak myślę o tym księżycu Rani, to nie ma do końca sensu. Gdyż za dużo many to zżera, nie? O kurde, na mnie się wzięła. O nie! Dobra, ładnie ją zablokowali na chwilę! Okej. Nie, że ma full HP, to mnie się prawie zabiła, to nie jest dobre podejście.
No dawajcie. O! Myślałem, że backstab może, <laughs> ale nie można. Dawajcie ją pod ścianę jak ostatnio, przecież tak pięknie wam to poszło. Dobra, dobra, dobra. Ona, kurczę, teraz widzę, wyciągnęła wnioski po tym poprzednim podejściu, gdzie została dosłownie zmasakrowana. Ośmieszona, poniżona, bez żadnych szans. Oczywiście tylko w pierwszej fazie, no bo w drugiej to wyglądało wręcz odwrotnie. No i ją wytrącą z równowagi za chwilę znowu. Patrzcie, mają ją. Jest zblokowana. Ale jaja, co? <laughs> Żeby tylko za chwilę swojego tańca szalonego nie odpaliła. A oni jej przerywają ataki nawet, czajcie to? Niektóre. Ja pierdzielę, dobra, oswobodziła się. Niestety. Ale co gorsza, wciąż mam mega dużo zdrowia. To jest straszne. O, pod ścianę. Dawajcie, moi drodzy. Dobrze, wytrącona z równowagi pod samiutką ścianą. O kurde. Ale ona sobie regenerację... Nie no, trzaśnie niesamowitą. Zobaczcie, ma prawie full HP, a ja mam tylko dwie buteleczki jeszcze. No chyba się nie może udać w ten sposób. Bardzo losowa będzie ta walka. Chyba najlepiej byłoby jednak mimo wszystko próbować solo. No dobra, hej. Chciałem powiedzieć, że to źle nie wyglądało. Ale wyglądało. Czy ja jestem w stanie ją, kurde, zrobić tutaj w ten sposób w ogóle? Że ma taki regen. Dobra, poprzednie podejście było bardziej optymistyczne. Tak, po tym poprzednim podejściu ktoś może powiedzieć, ej, ale łatwe to jest magiem. Z sojusznikami też w ogóle. No nie, no zobaczcie, straciłem 9 butelek do cholery jasnej. Ona ma cały czas tyle samo zdrowia. Od połowy do 3/4 chyba jej pasek zdrowia. Ja już nie mam many. I to tyle z mojego potężnego maga. To jest podejście raczej, no, stracone. Niedobrze. Czy moje uderzenia ją naprawdę wytrącają z równowagi? Ja pierniczę. Nieźle. Jeszcze to ją dziabnęło! Kurde, te jej przyciągane ataki to jest obłęd jakiś, nie?
O nie. Dobra, to jest po mnie. Prawie! Ha! Niech będzie zwiększona negacja chociaż od obrażeń fizycznych w ten sposób, ale no nie, no kurde, pół HP. Ona ma pół HP, ja mam pół HP. To jest pierwsza faza jeszcze, nie? Gdyby była druga, no to może. Dobra, ale sobie zawsze coś dobrego można z tego wyciągnąć, nie? Można sobie przypomnieć jej ruchy chociażby. Chociaż ciężko je zapomnieć po tym, jak się je widziało tyle razy i było to tak traumatyczne przeżycie.
I am Malenia, Blade of Miquella.
A! Myślałem, że może. No powiem wam, że chyba jednak ten jeden sojusznik w pierwszej fazie to... No nie wiem, czy właśnie ma sens. Dobra, spróbujmy może bez. Bez żadnego sojusznika tym razem. Może w ten sposób to wypadałoby rozwiązać. Ale wtedy chyba bym potrzebował znacznie więcej butelek do leczenia. Ale dobra, zobaczmy, spróbujmy. Może coś z tego wyjdzie. Ojejku. Źle to wygląda, nie? Co ona tak się kurczę nagle ożywiła i tak zaczęła biec wręcz sprintem. Dobra. I daleko, i daleko. Jest tyle dobre zaklęcie, że ono się powoli rozkręca i ona unika w momencie pojawienia się tej kuli. To jest jej błąd. Bo jak zachowujemy odpowiedni dystans, to zaklęcie sobie spokojnie skręci. Widzicie? Praktycznie 100% skuteczność jak na razie. Jest wciąż za blisko. To nie jest głupi pomysł z tym księżycem rani, szczerze mówiąc. Bo jest to znacznie mocniejsze niż to zaklęcie grawitacyjne. To naprawdę nie jest głupie. Najgorsze za chwilę się... O właśnie, doskoki zaczną. Ale jakby się tutaj... No właśnie. Odpowiednio oddalić, to może właśnie coś tu można ugrać. No musimy wykorzystywać naszą największą przewagę jako maga. Po prostu, czyli tworzenie dystansu, nie? Trzymanie walki na ogromny dystans. To jest najlepsze, co można zrobić. To zaklęcie, wydaje mi się, że się w drugiej fazie totalnie nie sprawdzi, bo ona tam już nie jest tak pasywna, że sobie będzie chodziła spacerkiem. Bo wiecie, w pierwszej fazie tam sobie chodzi po prostu, nie? Doskakuje do nas, kiedy naprawdę już widzi, że ma szansę nas dorwać. A tak to się nie spieszy. Jest ospała wręcz, można powiedzieć. A druga faza to już jest coś zupełnie innego. Nie wiem, spróbuję tych sojuszników na drugą fazę. Może, kurczę, się uda? No niedobrze.
Jezu. <laughs> Bez trafienia! Nice! Reszta różnicy to będzie oczywiście strata punktów skupienia. To dość spora. Dobra, nie będę kombinował. Zróbmy to samo, co było do tej pory. Dobra, to już widzieliśmy. Lećcie do niej, moi drodzy! Kurde, ja nie skorzystałem z runy jeszcze. Czajcie to? O Boże, zakręci oczywiście w moją stronę. Myślałem, że tam się do nich teraz rzuca. Boję się trochę, że to nic nie da. Jak ona się odpali zaraz, to się znowu wyleczy. Ale no... Dobra, dwóch. O Boże, o Boże. No kurde!
Let your flesh be consumed by the scarlet rot.
To będzie horror jakiś, naprawdę, tak jak sama Malenia zapowiedziała. Pierwsza faza, jak widzicie, easy. Spoko. Nie wiem, wydaje mi się, że to nie była kwestia fartownego podejścia. Naprawdę. O Jezu, nie to. Mi się te zaklęcia na przykład się już nie sprawdzają. Musi ten księżyc wejść w grę. Dobra. Nie było to najlepsze wybrnięcie z tego ataku. Z tego jej tańca. No ale nie było też najgorsze, myślę. O Jezu, nie. Znowu to samo? Serio? Już myślałem. Tak się złożyła. No w ten sposób może dwa ataki zaczynać właśnie. To co widzieliśmy i ten taniec. O kurde. To wygląda niebezpiecznie. Jak cholera. Bardzo blisko niej byłem teraz.
Dobra. Ekstra. I spróbujmy tak. Jeszcze raz. O nie, o nie, to będzie pewien taniec. Jezu, miałem chwilę nietykalności, widzieliście to? I ja nie wiem, czy ja nawet przypadkiem nie przerwałem tego ataku. Trafieniem. O mój Boże. Chyba po wystrzale miałem moment nietykalności. No niedobrze, niedobrze to wygląda. O Boże, dobra. Trzeba przyznać, że to było już zbyt zuchwałe z mojej strony, nie? To się nie sprawdza. Księżyc Maleni robi no, najlepsze obrażenia po prostu, bo to wszystko jest skoncentrowane w jednym miejscu, nie? Kurde, spróbujmy solo. Co mi po tych przywołańcach, jak ona się kurde na nich tylko respi? Znaczy, regeneruje.
Let your flesh be consumed.
Aha, okej. No ale 1/3 zdrowia jej schodzi na samym początku i jak nie ma tych przywołańców, no to naprawdę fajnie to wygląda, nie? No tutaj zdupiłem całkowicie ten atak, no bo co, no bo po prostu się zapomniałem, że ona po tym pierwszym płynnym przejściu takim do boku to robi jeszcze tą szarżę z pchnięciem. Także to był mój błąd. Kurde bele. Zrobimy sobie jeszcze jedno podejście, moi drodzy. Tak myślę, że to będzie odpowiednie. Szkoda, że tych pigułek mamy tak mało, żeby było się przejść po przepis na ich tworzenie i wtedy coś pokombinować. Myślę, że Finlay może zostać odznaczona totalnie. Nie będzie się przydawać, mam wrażenie, w tej walce. No i super. To wygląda, jakby oddychała, nie? <laughs> Na mrozie jakimś. No, chyba uciekniemy. O! Dobra. Dobra! No kurde, znowu prawie full HP, nie? A tylko jedną serią dostałem. Masakra. <laughs> I dwie butelki muszą pójść nawet w takiej sytuacji.
No kurde, pierwszy raz spudłowałem chyba z tym zaklęciem. Za blisko była. Ła. To było ponownie zbyt zuchwałe. Ale nie do końca intencjonalnie, dlatego że nie rozpoznałem w porę tego zaklęcia. <laughs> Tak to mówię, że mogło wyglądać po prostu. Pięknie. Znowu schodzimy do tego poziomu zdrowia, który mi się naprawdę podoba, czyli mniej niż połowę. Jakoś to najszybciej schodzi zawsze. Ale źle w tym podejściu się jakoś rozegrałem, bo już w sumie trzecią butelkę na leczenie będę musiał wykorzystać za moment. O Jezu, kolejne pudło. Myślałem, że jak to się dopiero zaczyna, to spokojnie wykręci w nią. No dobra. A zawsze się czegoś nowego nauczę, jak widać. No skoro miałem oberwać, to chociaż wolałem się jakoś agresywnie się zachować w takiej sytuacji i ją tam, wiecie, przeatakować, nie? Boże, jaki spam. Ha! Jeszcze przeżyła to! Naprawdę! Oj, skubana. Myślę, że proco tutaj zrobi robotę. No, wiele nie brakowało. O kurde, nie z tego chciałem korzystać. To jest nieopłacalne, za długo to trwa. W tej sytuacji chodzi po prostu o nabicie jak największych obrażeń, to możliwe. Raz i pchnięcie. No kurde, rolowałem. O Jezu, po mnie. No bez szans byłem już.
Let your flesh be consumed by the scarlet rot.
A, moi drodzy, to jest właśnie Malenia, bogini zgnilizny, czy też Malenia Ostrze Miquelli we własnej osobie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Na kontynuację zapraszam jutro o 17:00. Myślę, że to będą kolejne próby podejścia do niej. Ja pokminię jakieś inne taktyki. Coś tutaj na tą drugą fazę muszę na pewno zmienić. No, chyba bardziej ofensywnie po prostu zawalczę.
A tymczasem to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się na razie i pa pa. Zachęcam oczywiście do zagłosowania. Link macie do kolejnej ankiety, która posłuży do stworzenia kolejnego materiału, oczywiście w opisie. Będzie to top 10 najgorszych lokacji w grach From Software. To będzie cały przekrój, nie tylko Elden Ring, ale wszystkie Soulsy, czy Soulsborne, Sekiro i tak dalej. Także głosujcie.